Witam Państwa na plantacji ogórka gruntowego. Proszę Państwa, to jest ta część młodsza. Okazuje się, że mimo jakiejś tam w miarę rozsądnej ochrony pokazują się pierwsze objawy mączniaka. Zaraz Państwu to pokażemy. Tak wyglądają te ogórki z późniejszego nasadzenia, ale tutaj mamy pierwsze objawy mączniaka. A właśnie na tym, zaraz zerwę ten liść, może będzie łatwiej wam pokazać. Właśnie na tym liściu takie żółte rozlane plamy. Pod spodem, jeżeli będzie widać, taki szarobrunatny nalot zarodników. Proszę Państwa, jest troszeczkę mszycy na plantacji, jest również troszeczkę przędziorka. <clears throat> Jeżeli, jeżeli chodzi o szkodniki, proszę Państwa, to tak naprawdę nie mamy żadnych preparatów w tym momencie zarejestrowanych do ich zwalczenia. Jedynie preparaty biologiczne i mechaniczne typu olejki pomarańczowe, jakiś limoncide, nemazal, Siltak, preparat mechaniczny, Fiter, też preparat drażniący. Ewentualnie tymi preparatami można wykonać zabieg, z tym, że jest taka zasada, żeby trzeba dać dosyć dużą ilość wody i opryskać tam, gdzie są szkodniki, czyli liście pod spodem. No bez pomocniczego strumienia powietrza będzie to dość ciężko zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o choroby, choroby grzybowe, mamy Infinito, mamy możliwość zrobienia preparatem Orwego, mamy jeszcze ProPlant, także tutaj można sobie z tym poradzić. Trzeba zrobić ten zabieg jak najszybciej, powtórzyć innym preparatem za jakieś trzy cztery dni i plantacja będzie w dalszym ciągu mogła owocować. Aczkolwiek z tego, co producent mówił, cena za ogórki jest już mało atrakcyjna. Trudno powiedzieć, czy ta plantacja będzie aż tak dobrze chroniona, żeby długi okres czasu wytrzymać. Plantacja jest nawadniana kroplowo. Raz w tygodniu idzie zestaw nawozów typu kristalon czerwony na przemian z saletrą wapniową. Po worku, czyli po dwadzieścia pięć kilogramów na hektar, to jest hektar około trzydzieści, więc tak to, tak to wygląda. Jest, proszę Państwa, plantacja kwitnąca, lata mnóstwo pszczół. Nie będzie tego słychać na, na filmie, by trzeba było rzeczywiście e, gdzieś tam znaleźć tych pszczół, ale ja chodząc po polu to słyszę, dlatego też jeżeli będziecie Państwo chcieli używać jakichkolwiek innych środków ochrony roślin niezarejestrowanych, i mówimy o insektycydach, to należy na to również zwrócić uwagę, żeby tych pszczół tutaj nie, nie wytruć. Zapraszam do oglądania następnych filmów z innych plantacji warzyw gruntowych, jak również z tej plantacji ogórka gruntowego.